Serdecznie witam wszystkich rodziców i gości przybyłych na dzisiejsze wydarzenie. Spotkaliśmy się tutaj, ponieważ wszystkie dzieci chciałyby zostać prawdziwymi przedszkolakami. Jednak zanim to nastąpi, dzieci mają dla Państwa niespodziankę. Chciałyby zaprezentować wszystko to, czego nauczyły się do tej pory w przedszkolu. Zapraszamy.
Wszyscy pięknie was witamy, wszyscy pięknie się kłaniamy. Ta la la, tam tam tam, pasowanie dzisiaj mam. La la la, tam tam tam, pasowanie dzisiaj mam. Umiem wkładać już buciki, umiem mówić też wierszyki. Tra la la, tam tam tam, pasowanie dzisiaj mam. Tra la la, tam tam tam, pasowanie dzisiaj mam. Nasza pani jest kochana, śmieje do nas się od rana. Tra la la, tam tam tam, pasowanie dzisiaj mam. Tra la la, tam tam tam, pasowanie dzisiaj mam. Każdy maluch dziś tu stanie i otrzyma pasowanie. Tra la la, tam tam tam, pasowanie Dzisiaj mam. Tra la la, ram pam pam, pasowanie dzisiaj mam. Wam powiem w tajemnicy, wielki sekret zdradzę wam. Lubię chodzić do przedszkola, bo już latka swoje mam. Mam małe buciki, raz, dwa, trzy. I mały plecaczek, raz, dwa, trzy. Wiecie, kto ja jestem, raz, dwa, trzy. Jestem przedszkolaczek, raz, dwa, trzy. Maszeruję, maszeruję, czasem nawet podskakuję. Maszeruję, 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 raz, dwa, trzy. Mam małą bułeczkę, raz, dwa, trzy. I mały wieszaczek, raz, dwa, trzy. Wiecie, kto ja jestem, raz, dwa, trzy. Jestem przedszkolaczek, raz, dwa, trzy. Maszeruję, maszeruję, czasem nawet podskakuję. Maszeruję, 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 raz, dwa, trzy. Maszeruję, maszeruję, czasem nawet podskakuję. Maszeruję, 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 raz, dwa, trzy.
Razem
z Tymi paniami pilnie się uczymy, gdy czas na zabawę, chętnie się bawimy. Skoro nasze święto mamy, głośno razem zaśpiewamy. Jadą, jadą misie, la, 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 przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do lasu, narobiły rumoru. Jadą, jadą misie, la, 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 ha, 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 ha. Tego szuka na pewno duchy nosi, ktoś z prosi. Jadą, jadą misie, la, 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 śmieją się misie, ha, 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 ha. Zjadły misie plastrów sześć i wołają dajcie jeść. Zjadły misie plastrów sześć i wołają dajcie jeść. Jadą, jadą misie, la, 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 śmieją się misie, ha, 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 ha. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do lasu, narobiły rumoru. Już przedszkole znamy prawa, głównym celem jest zabawa. Przy okazji się uczymy, jak do jednej zasłużymy.
Czy słońce mocno świeci, czy deszcz pada, to do przedszkola razem chodzimy. Nauka, gimnastyka, żadna zabawa, tu nam wesoło i się nie nudzimy. Przedszkole, przedszkole, chodzę ja. Przedszkole, przedszkole, śpiewam tak. Przedszkole, przedszkole, to każdy wie, że tu właśnie w przedszkolu zawsze fajnie jest. Przedszkole, przedszkole, chodzę ja. Przedszkole, przedszkole, śpiewam tak. Przedszkole, przedszkole, tu każdy wie, że tu właśnie w przedszkolu zawsze fajnie jest.
Grupa do Iniemamocni i z tego jest znana, że jest Się bardzo roześmiana.
Już za chwilę na tej sali będzie wielkie wydarzenie. Każdy maluch dziś tu stanie i otrzyma pasowanie. A teraz baczność, nasze maluszki. Na pasowanie nadszedł czas. Przysięgę złoży każdy z was. Czy przyrzekacie? Co dzień rano buzię mieć zawsze roześmiane?
Przyrzekamy.
Nie płakać, nie szlochać i panie mocno kochać?
Zabawki szanować i dookoła wszystko porządkować. Grzecznie bawić się i fikać, w mig zajadać z talerzyka. Zostać zuchami i prawdziwymi przedszkolakami. Nie sikać w galoty, bo z tym dużo roboty.
Obiecujemy, że świadomi potrzeb przedszkolaka
Obiecujemy, że świadomi potrzeb przedszkolaka
codziennie poświęcimy przynajmniej kwadrans na ich przytulanie.
codziennie poświęcimy przynajmniej kwadrans na ich przytulanie.
Odpowiemy na każde, choćby najdziwniejsze pytanie.
Odpowiemy na każde, choćby najdziwniejsze pytanie.
Jak będzie trzeba, to w domu porządek poświęcimy
Jak będzie trzeba, to w domu porządek poświęcimy
i beztrosko do ich zabawy dołączymy.
i beztrosko do ich zabawy dołączymy.
Raz na jakiś czas zapomnimy też o zdrowym odżywianiu.
Raz na jakiś czas zapomnimy też o zdrowym odżywianiu.
Prosimy o zajęcie miejsc.
Już za chwilę będzie wielkie pasowanie. Przedszkolakiem dzisiaj każdy z was zostanie. Na malutkich krzesłach siedzą wasze mamy, a wy dla nich zatańczycie, zaśpiewacie. Pasowanie, pasowanie, przedszkolakiem dzisiaj każdy z was zostanie. Pasowanie, pasowanie, przedszkolakiem dziś dostanie każdy z was. Pasowanie, pasowanie, przedszkolakiem dzisiaj każdy z was zostanie. Pasowanie, pasowanie, przedszkolakiem dziś dostanie każdy z was.
Kosma Olszewski.
Kosma, pasuje cię na przedszkolaka.
Leon Zasadzki.
Leon, pasuje cię na przedszkolaka.
Oskar Wojciechowski.
Oskar, pasuje cię na przedszkolaka.
Lena Watkowska.
Lenka, pasuje cię na przedszkolaka.
Tymon Góralski.
Tymon, pasuje cię na przedszkolaka.
Matylda Rogińska.
Matylda, pasuje cię na przedszkolaka.
Stanisław Poniatowski.
Stanisław, pasuje cię na przedszkolaka.
Iga Werner.
Iga, pasuje cię na przedszkolaka.
Bruno Falk.
Bruno, pasuje cię na przedszkolaka.
Liliana Lipka.
Liliana, pasuje cię na przedszkolaka.
Jan Sadowski.
Jaś, pasuje cię na przedszkolaka.
Blanka Michalczyk.
Blanka, pasuje cię na przedszkolaka.
Agata Smolińska.
Agata, pasuje cię na przedszkolaka.
Mikołaj Kasprowicz.
Mikołaj, a stoisz do mnie przodem? Do mnie? Mikołaj, pasuje cię na przedszkolaka.
Filip Kałwa.
Filip, pasuje cię na przedszkolaka.
Karol Radwański.
Prawdziwym przedszkolakiem.
Będziesz super, wszyscy biją brawo!
Karol, pasuje cię na przedszkolaka.
Gratulujemy Wam serdecznie. Staliście się teraz pełnoprawnymi przedszkolakami. Życzymy Wam, aby wszystkie lata spędzone w naszym umisiowym przedszkolu były radosne i pełne sukcesów. Ogromne brawa dla dzieciaków. Kosma, gratuluję. Proszę. Oskar, gratuluję. Proszę. Leon, gratuluję. Tu, rączka. Proszę. Lena Watkowska, gratuluję. Proszę. Stoimy jeszcze, Leoś. Tymon Góralski, gratuluję. Proszę. Matylda, gratuluję. Proszę.
Proszę bardzo, Karol. Tylko poczekaj, jeszcze prezent dostaniesz, dobra?
Stasiu, gratuluję.
Zobacz, twoja mama.
Iga, gratuluję. Proszę.
Twoja mama.
Liliana, gratuluję. Zaraz ci, dobra. Jan Sadowski, gratuluję.
Gratuluję. Blanka, gratuluję. Gratuluję. Mikołaj, gratuluję. Rączkę chcę, rączkę, gratuluję. Proszę.
Ja mam prezent, ale ja chcę to.
Bruno, gratuluję.
Ja też mam. Ja też. Ja też.
To mamie damy, dobra?
Ja też mam misia. Ja też mam misia. Ja też. Ja mam takiego.
Proszę bardzo, masz prezent i teraz możesz iść do mamy, tak?
Gratuluję. Tutaj trzymamy rączką. Proszę bardzo. Leoś trzyma w rączce, mocno trzyma. Dobra.
No bo maj. Naj. Nie.
Gratuluję. Jeszcze raz, Lenka, bardzo ładnie. Super wystąpiliście. Proszę. Proszę. Proszę.
Ja mam misia.
Proszę. Proszę.
Ja mam misia. Ja też mam misia. Tego i ty.
Teraz musicie pomóc, nie? I Kosma już może iść do mamy. Chodź.
Dasz radę?
Proszę bardzo.
No, to da radę pewnie. Oskar.
Trzymaj mocno. Leoś?
Chodź, idziemy do mamy.
Leoś, wstajemy. Czekaj, włożymy, dobra? I teraz. I możesz już iść do mamy. Lenka, proszę. Możesz iść do mamy. Tymuś, poczekaj. Wyjmiemy to, o. Proszę bardzo. Możesz iść, Tymuś, do mamy.
Chodź, ci pomogę z tą książką.
Matyldzia, proszę. Możemy iść do mamy. Stasiu, świetnie, widzisz? Mówiłam, że dasz radę, a tak się bałeś? Proszę, idziemy do mamy. Iga, poczekaj. Hop, o.
Ja mam jedną pół. Ja mam jedną małpkę.
Proszę, możesz iść do mamy. O, Lila. Dasz radę? Idziemy do mamy. Da radę, Blanka? Tak? Idziemy do mamy. Agatka, proszę, poczekaj, poczekaj. O, żeby się nie zgniotło. I idziemy do mamy. Proszę, i idziemy do mamy. Filip.
I idziemy do mamy. Karol, proszę. A pan by chciał książeczkę? Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Dziękujemy bardzo.
No, pokażcie. Uśmiech.
Matylda. Ojej, wypadł dyplom.